Halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kroks i witam Was w kolejnym odcinku z Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. Tym razem nie o samym symulatorze i może nie stricte o Airbusie A trzysta dwadzieścia, ale o aplikacji towarzyszącej. Moi drodzy, jestem bardzo dumny z tej aplikacji, bo ją współtworzę. Jestem człowiekiem, który odpowiada tam za dźwięki. Mm, jak możecie się domyśleć, chodzi o Air Tool. E, ta aplikacja się troszeczkę zmieniła. Mm, tutaj bardzo, bardzo dużo rzeczy jest dodanych, jest zmieniony, że tak powiem, mm, design tej aplikacji. E, współtworzymy tę aplikację razem z Luke'iem i z Obamą, także ich bardzo również serdecznie pozdrawiam. Moi drodzy, co to jest za aplikacja? Ona wstępnie zakładała, że mm, możemy sobie odtwarzać dźwięki na przykład danej linii lotniczej, tak? Mm, już Wam to pokazywałem na moim kanale, e, i dzięki tej aplikacji możemy się pobawić na przykład, mm, jak to by tutaj pokazać, EasyJet na przykład, gdzie jest EasyJet? EasyJet. I teraz, gdy jesteśmy już na przykład gotowi do mm, tego, żeby ładować pasażerów na pokład, możemy na przykład przywitać naszych pasażerów na pokładzie.
Ladies and gentlemen, welcome on board our EasyJet service. Please place your large bags into the overhead locker, wheels first, and keep your small items under the seat in front of you. These include laptops and handbags, duty-free and loose items of clothing. Once you have safely stowed your cabin bag, please take your seat.
Ok, możemy również kliknąć, e, przycisk Duty Free, gdzie będziemy na przykład, e, ogłaszać, że za chwileczkę na pokład wjadą ciasteczka, napoje i tak dalej.
Ladies and gentlemen, take full advantage of your tax-free allowances today and make some amazing savings with our boutique range. In your in-flight brochure, you'll find details of our award-winning selection of gifts, most with massive discounts, some of which...
Ok, e, możemy również mieć ogłoszenie o tym, że jest pandemia, e, wirusa.
Ladies and gentlemen, due to COVID nineteen, we would like to remind passengers that you have to wear a face mask at all times during this flight. If you require a new face mask, please ask one of our crew members for one. Thank you.
Możemy też poinformować, że lądujemy.
Ladies and gentlemen, the cabin crew will shortly be leaving their seats to perform safety-related duties. However, we ask that you remain seated until the fasten seatbelt sign has been switched off.
I teraz zobaczcie, co się dzieje. I to nie tylko EasyJet, mamy na przykład LOT.
Proszę Państwa, przedstawimy teraz Państwu zasady bezpieczeństwa i wyposażenie awaryjne naszego samolotu.
Bagaż podręczny.
I również komunikat o COVID dziewiętnaście.
Drodzy Państwo, z powodu obostrzeń związanych z rozprzestrzenianiem się koronawirusa, prosimy o noszenie maseczek ochronnych lub przyłbic podczas lotu. Dziękujemy za wybranie naszej linii, życzymy spokojnego lotu.
Fajne, co? Słuchajcie, te wszystkie dźwięki, e, ja nakładałem na nie efekty takiego przytłumienia, troszeczkę radia, troszeczkę przesteru, troszeczkę ściszania, efektu pod spód. Jeszcze na pewno będzie dodane coś takiego jak boarding audio, czyli dźwięk otwierania drzwi, samol- drzwi samolotu i następnie kroki, witanie przez stewardesy. Tutaj po tej stronie będziemy to słyszeć. Ogromna, ogromna liczba, że tak powiem, dźwięków, które możemy tutaj użyć, na przykład Air Astana. Możemy sobie ściszyć, jeżeli jest za głośno.
Дамы и господа,
Możemy na przykład wrzucić to w pętlę.
добро пожаловать на борт авиакомпании.
I możemy to włączyć. Gdy wyłączymy, podświetlenie nam się wyłącza. Wtedy również wiemy, że dźwięk się nie odtwarza, jeżeli na przykład mielibyśmy coś tutaj ściszone. Moi drodzy, mamy czegoś, taką zakładkę również jak pilot. <laughs> I to jest bardzo istotne, bo będziecie mogli mieć mnie na pokładzie. Tak, też udzieliłem głosu aplikacji, którą tworzy Luke, zwłaszcza że odpowiadam za ten development audio, jak to się nazywa, więc bardzo się z tego powodu, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Na przykład boarding.
Ladies and gentlemen, welcome on board. I will kindly ask you to take your seats as we are preparing for a prompt departure. Thank you.
Okej. Są troszeczkę cicho, musiałbym je podgłośnić.
Cabin crew, prepare for emergency landing.
<laughs>
Ladies and gentlemen, we are just waiting for clearance. Hopefully this won't take long. I will let you know if anything changes.
Cięć, kurde.
Ladies and gentlemen, we have just received clearance and we are ready to depart. Apologize for the delay. Cabin crew, prepare for landing. Cabin crew, please close doors. Thank you.
E, można?
Cabin crew, prepare for boarding. Cabin crew, prepare for boarding. Cabin crew, boarding complete.
Słuchajcie, e, jestem w tej aplikacji, bardzo mnie to cieszy, mm, ale co jest najlepsze? W ogóle możecie sobie też odpalić coś takiego jak chartsy, e, choć ta opcja jest troszeczkę okrojona i tutaj niezbyt, niezbyt wiele znajdziecie. E, Znajdziecie na przykład taką podstawową mapę dróg, które są na lotnisku w Gdańsku w tym przypadku. Mm, Ale tutaj więcej map bym się nie oczekiwał. Tutaj też jest, czy znajdziemy Warszawę? No mam nadzieję, tak. Znajdziemy Warszawę, tutaj jest dwie mapki akurat są. E D D F, sprawdźmy, jak to wygląda na przykład we Frankfurcie. To na pewno jest opcja do rozwinięcia i na pewno nad tym Luke będzie jeszcze pracował z Obamą, aby to wyglądało lepiej. Moi drodzy, dlaczego o, o tym do Was mówię tutaj wszystkim? Przede wszystkim możecie pobawić się w nagrywanie dźwięków samodzielnie. Możecie to zrobić poprzez kliknięcie sobie customiz- Customization, następnie audio i wyskoczy Wam coś takiego, Create Airline, i tutaj możecie dołączyć własne dźwięki. Bardzo fajna sprawa, możecie stworzyć bardzo, bardzo dużo tych dźwięków i tutaj się pobawić we własne, zrobienie własnej linii lotniczej na przykład, albo stworzenie istniejącej z istniejących dźwięków, a następnie to eksportować do nas. My się tym zajmiemy i najprawdopodobniej wprowadzimy to w kolejnej wersji tej aplikacji, więc e, kolejna faj-, bardzo fajna sprawa. Mam nadzieję, moi drodzy, że narzędzie Luke Air Tool, które wygląda w ten sposób, możecie jeszcze je ukryć na przykład. Ono będzie dostępne sobie tutaj, nikt nie będzie wam przeszkadzało podczas lotu. Mam nadzieję, że narzędzie Air Tool wam się podoba, ale to nie wszystko. Słuchajcie, słuchajcie. Pod koniec listopada, mam, mam taki termin mi gdzieś w głowie siedzi, tak mi się wydaje, że Luke mi mówił o tym terminie, będzie coś takiego jak PaxSim. Boże, wiecie, jakie to jest, jakie to jest kozackie? W darmowej aplikacji będzie PaxSim, w której będziecie mieli coś takiego jak self-loading cargo albo w Paxie, czyli będą pasażerowie sobie chodzić po pokładzie, będziecie musieli ich zadowolić, będą drinki, będą je, będzie jedzenie, będzie ranking, będzie start, lądowanie, czy lot był bezpieczny. Mm, te dźwięki w przyszłości będą uruchamiane automatycznie, także na przykład jak skończy się boarding pasażerów, odpali wam się dźwięk pilota, który mówi OK, boarding complete, thank you i, i, i tak dalej, i tak dalej, więc mówię wam, to jest przekozak i bardzo was zapraszam mocno, mocno do tego, aby sobie te aplikacje ogarnąć. Możecie na przykład dużo tutaj też zmienić, w ogóle F S U P C, U A P C, coś takiego, przepraszam, nie, nie do końca wiem, jak to się czyta. Jest pod właśnie PaxSima, ale również możecie zmienić język waszych pilotów, na przykład na hiszpański i teraz tutaj będą ci się, będą ci, wam się odpalały tylko hiszpańskie.
De toda la tripulación nos gustaría darles la bienvenida a bordo. Por favor, tomen asiento.
Ok, i możecie go zastopować tutaj. Bardzo, bardzo fajne. Ja, jest, ja, ja sobie na przykład ustawię siebie, e, albo przy lotach, żeby się tam nie brandzlować własnym głosem, będę ustawiał mm, jakiegoś innego pilota w innym języku. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Są akurat trzy serwery do odtwarzania dźwięków, więc nic się nie spierdzieli. E, pamiętajcie o tym, że również jest opcja donate'ów, możecie e, wspomóc aplikację Luka. My na tym nie zarabiamy. Chodzi o serwery, które muszą utrzymać te wszystkie dźwięki. Tu chyba jest też opcja na telefony komórkowe. Możecie się skontaktować. Zapraszam na Discorda, Facebooka, Flight Sim dwa. No i oczywiście w kredytach, żeby był dowód, że nad tym pracuję. Obama has done an amazing job at contribution with programming and Kroks is doing an amazing job with the audio. Kroks robi doskonałą robotę, jeżeli chodzi o audio. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach, dajcie znać e, e, również na Discordzie Luka. Dajcie również łapeczkę w, w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Jeżeli tak, jestem szczęśliwy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.